Jak to sprawdzić.
O, ale nie, to wygląda jak mechanika taka, że wiesz, one nie są w stanie ogarnąć tego, że ty stoisz na obiekcie i stoją obok tego obiektu i
Ej,
A, pa, no, no,
się patrzą.
wysadziłem, wysadziłem niebieski, został tylko chyba ten różowy.
no.
Różowy od, różowy plaga został z twojej
A tu już byłem przecież.
Okej.
strony chyba.
Tylko gdzie jest różowy? Ja poszedłem tutaj, on znika w, w, jakby w piachu.
No.
Szukam, gdzie wychodzi i nie mogę znaleźć, bo to jest taka rozległa wioska ogromna. To naprawdę wielka. Łażę tu i łażę i żadnego kabla nigdzie nie widzę. No, ślepy punkt. Musi ktoś chyba mi pomóc tutaj w szukaniu, naprawdę. Potrzebujesz ulepszenia postaci? Co? Są ulepszenia postaci? Gdzie się ulepsza postać, chłopaki?
Co?
Mm,
Ulepszenia postaci? O czym ty gadasz?
pewnie na statku jakoś.
A, czyli to pewnie chodzi o narzędzia jakieś, a nie tak, czy umiejętności.
Dobra, idę, idę.
Albo że, a no, że lepsze narzędzia to też możliwe, no.
Ta, pewnie o to chodzi.
Tu wyświetla mi się, u, potrzebujesz ulepszenia postaci, żeby coś tam zrobić. Strasznie dużo.
No, tam jest dużo takich skałek, których jeszcze nie możemy zebrać. Ej, tu jest jakaś kopalnia, wbijam tutaj jak do siebie.
Ja szukam tego kabla, ale w ogóle go nie widać. Ej, tu można biec i biec tak z dala od tego naszego e, pojazdu. O, jest ten boomer, co mówiłeś.
Nie, a tu nic nie ma. Co za bzdura. O, tu jest skrzynka. O, wiedziałem, że coś tu jest ukryte.
Hmm.
Wiedziałem. O!
Kłoda.
Balista.
Balista pierwszego poziomu.
Wow. Ale tu będzie napierdzielać pewnie kozacko. Ła, wiła. Nie no, nie ma tego kabla, chłopaki.
A dobra, chyba faktycznie, chyba faktycznie ten tartak działa tak, że po prostu on działa, on jak wiesz, jak ten.
Jak jest silnik zasilony, to...
Jak, i tak, chyba tak, chyba działa tak
No...
Raczej on tak pasywnie sobie pracuje, ta?
normalnie. No. Chyba działa jak jest silnik, jak ta...
No, jak jest paliwo w silniku, to wszystkie maszyny działają chyba.
Okej. Spoczko. Co z tym kablem głupim, no?
Luiza Poślad.
<laughs> Luiza
Dobre te zombiaki,
Plaga, weź zresztą
Poślad.
dobre.
kabel, co nie?
No mówię, on się tu kończy i nigdzie nie wyłazi. Tajemnica tego kabla jest...
Plaga, o... Plaga ogarnij kabel, bo się niecierpliwie coraz bardziej. Plaga, przestań się wygłupiać, kabel ma być zrobiony.
Ja tu ogarniam zombiaki, szukam kabelka, a kabelka nie ma. Ja nie wiem, co jest grane. Totalna lipa.
Plaga, ogarnij kabel.
Ja se zbieram kamyki, jest super.
No i fajnie, tak trzeba żyć. Tu jest łączenie. Tu leci sobie tędy. Ewidentnie to jest jakaś tajemnica kabla. My musimy przejść całą instancję, chłopaki. Bo to przerąbane jest. Wcale nie jest łatwo. Bardzo dużo zombiów do zabicia.
Gdzie on wychodzi z powrotem?
Kurde.
On tu jakby skr...
To się nie da rozwalać?
A, dobra.
Nie, chyba się.
Widać tego kabla, tylko ja jestem głupi, wiecie? On zniknął w rzece, a ja to ogarnąłem całkiem.
Tak?
Nie poszedłem wzdłuż rzeki, tylko se przeszedłem dalej. <laughs> No, co mogę...
Jesteś geniuszem.
No, jest to bardzo trudne zadanie po prostu, no. Tak, ale teraz już je ogarniam.
Nie ma co na...
Nie, no tu jest chyba z cztery zombiaki do zabicia, chłopaki. Nie wiem, czy ja to przeżyję.
Ty nie dasz rady. Ej, pochodnia mi się spaliła.
Ty nie dasz rady?
Dobra, zbuguję ich na wozie.
Poradzisz sobie.
No, oczywiście, że tak. Szkoda, że nie ma żadnego doświadczenia za nich.
Plaga, dasz radę.
Takich tłukę bezcelowo.
No, tłucz, tłucz, na wiele się nauczysz.
No właśnie nic, bo nie ma żadnego expa ani umiejętności. Dobra.
Plaga, plaga, plaga. Tłucz te zombie.
<laughs> Tłukę, tłukę.
<laughs>
Tłukę jak się da.
Tłucz te zombie, a nie się mądrzysz. <laughs>
Dobra.
No.
Znowu zombie. Dwa zombie.
Nie, kurwa.
Ta, będziemy musieli zrobić domek. Dobrze, tak, domek będzie trzeba zrobić,
To po co?
Już mamy domek.
żeby zombie nie mogły się dostać.
Ale one wchodzą i rozwalają maszynę.
Ale taki na statku, wiesz.
Chyba że mur tam zbudujemy z tyłu.
Ta, taki płotki. Mur trzeba, właśnie o tym mówię, że mur trzeba zbudować.
Tak.
Po co mur? Postawimy tam mur balist. Pełno balist strzelających.
Bum, wysadziłem.
No, w ogóle ten. O, mamy to!
Udało się.
No i co? Wiedziałem, że łatwe zadanie.
Myślisz, Dobrodziej, że te balisty będą same strzelały?
Pewnie jak będzie paliwo w silniku, to pewnie tak samo, no.
Generalnie jest, jest coś takiego, jak pułapki można stawiać normalnie.
Hmm.
No, są na przykład ten.
Ciekawe.
Normalnie umocnienia są na przykład. I są kusze, balisty właśnie z desek i nici, sztabki miedzi, kolce w ogóle są.
No. Kurde.
Takie fajne rzeczy są. No, światło to już tak...
Kozaczek.
No to jest, to jest technologia, co żeś myślał.
Ja cię.
No.
Pamiętaj, że grę zapisać Dobrodziej.
O Boże.
Nigdy nie wiadomo, kiedy nas do Windowsa
O, tak, zapisz.
Spokojnie, za autosave.
wyprosi. A, jest autosave, no to kozak.
Zapisz, zapisz.
Jak tak, to luz.
A to co to jest?
No i rzeczywiście to...
No i nie, ja muszę lepszy kilo, bo ja tutaj nie, nie wydajnie zbieram.
Dobrze. Wracam do bazy.
Tyrolka? Można na tej tyrolce się przyjechać?
Właśnie, to jest to ulepszenie, bo te tyrolki znalazłem i one
No, umocnienie wygląda.
Otrzymujesz ulepszenia postaci, a rzeczywiście, no.
wymagają. No. Nić.
Uuu.
E? Proszę bardzo. Czemu nie mogę jej wytworzyć? Wytwórz. Czemu nie mogę wytwarzać? Czy potrzebuję paliwa w silniku?
No, musi być paliwo w... No ale jest paliwo w silniku chyba.
No nie działa. Ekwipunek gracza jest pełny.
Jest chyba w silniku paliwo.
A, dobra. Mamy zapchany cały, cały inwentory w tym
No i...
To zbuduj te deseczki, zbuduj.
domku. Ja cię. Strasznie beczułek trzeba nastawiać, tak? A i zniknęły nasze beczułki sprzed
Ta, ale pamiętaj, że w formie
Nastawcie,
sejfu.
rakiety.
nastawcie.
Ale w formie rakiety buduj, to jest bardzo ważne.
Tak, to bardzo ważne. To prawda. Dobra.
Nastawcie więcej beczek, bo jak wy szukaliście jakichś kabelków, to ja nie robiłem nic innego poza zbieraniem drewna <laughs> i kamienia.
<laughs> O nie. Dobra. Nić. Narobiłem tych nici. Teraz, a jeszcze trzeba trzy nici.
Ja czy później będzie szybciej ten, ten nasz pociąg je, jechał?
Chłopaki, potrzebujemy żywicy.
Bo on się tak wlecze strasznie.
Ej, jakiś ciul tutaj dom zbudował.
Żywicę robisz jak y, drewno przerabiasz.
O, nie musimy, musimy wyższy, wyższy poziom musimy.
O, przerabiam
No.
Nie, nie, żywicę robisz jak przerabiasz drewno w tartaku na deski i żywicę.
gdzie? A, rzeczywiście. Ale ty jesteś spryciula i to sobie działa po prostu, no. Samo się robi.
O, jestem mistrzem craftingu, co mogę powiedzieć?
I to fajnie, że część rzeczy się sama robi. Nie trzeba tyle stać.
Ta, robi się robi. Tutaj wrzucasz, no i to pracuje normalnie. Deseczki sobie tworzy.
Dobra, chłopaki.
Dobra, już zacząłem robić zarys, zarys naszego tego domostwa.
Nadupcam balistę.
Proszę zobaczyć, no.
No, niczego sobie. Ale czy my, czy my mamy
A, widzisz? Dobra, trzeba...
Siedem.
pradawną technologię faktycznych drzwi, a nie tylko framug?
Chłopaki, zbudowałem balistę, patrzcie!
Pokaż.
Poka.
Wszedłem w interakcję.
O kurde, i z tego
O!
Patrz, uwaga!
walisz!
Piu, piu,
Nice!
Ej! A,
piu.
Kurwa, a to amunicję ma, czy
ej, to kurde.
Yy,
Infinity?
Amunicję ma?
zaraz się dowiemy. Wow.
Kurwa, bo nam chałupę rozwalisz.
Nic nam się nie stało? O, szkoda.
No, nie strzelaj w naszą, naszą ten.
Nie.
Ja ten mur całe pół życia spędziłem, żeby ten mur tu ładnie wybudować.
Myślisz, że ten mur wytrzyma uderzenie z balisty?
Dawaj, sprawdzimy.
Wytrzymał. On się długo przeładowuje jakby, nie? Ale...
Nawet nie zadaliśmy obrażeń.
A, no to nie możemy
Ale
Dobra, idę
sami swoich.
to pewnie w taką grupę zombiaków jak świgniesz, to elegancko.
ścinać drewno. Dobra, więcej drewna!
Trzeba, trzeba zrobić więcej balist.
Idę drewna nazbierać, bo potrze... Więcej drewna, bo ja muszę zbudować ten luksusowy apartament, w którym będziemy mieszkać.
Uuu. O co tu chodzi?
No.
Ja się rozglądam za jakimiś zombisami.
Ja...
Nie widzę żadnego. Zapisz grę. Gra zapisana. Czy to noc już będzie i fala zombiaków? Chyba tak. Patrzcie na zegarek.
Tak, chyba będzie.
Da się jakoś zeskrapować rzeczy?
No.
Chyba nie.
Ja to wyrzucam.
Chyba nie.
A do pieca się pewnie da wrzucić, nie?
Za mało zasobów.
Chyba nie. A może?
O nie, kłody są potrzebne, a ja wszystko wrzuciłem tu. Oddawaj te kłody, głupi tartaku.
Gdzie te zombie? Miały atakować i co? Nie przyjdą? Hmm.
Może nie atakują każdej nocy. Tutaj
Nie no,
O.
deska i żywica.
atakują, tylko musimy po prostu zaczekać na dobry moment.
Okej.
<laughs> Dobry moment na atak z ich strony.
Zbudowałem też trochę tych pochodni, żeby było klimatycznie na naszym, na naszym statku. Patrzcie, trochę te pochodnie oświetlają troszeczkę, co nie?
Jaki to ma zasięg porąbany.
Jest klimacik. Dobra, pokaż ile tutaj kłód jest.
Paki.
Yy, strasznie wolno się te kłody przetwarzają. Jaki z tego morał? Trzeba więcej tartaków zbudować.
Bum.
Tartak, lina i energia. A jak się tą energię robiło? Chyba tutaj, co nie?
Ej, trafiam jakieś zombiaki u nich w domu.
Kurde.
Tam mieszkają se jakieś na górce.
Dobrze, niech wiedzą.
No, to my tu jedziemy i my tu panujemy. Kurde, ale bum cyk cyk jest. Tylko nie ma tej fali.
Ej, co to jest ta, ta energia taka? Co to jest taka energia? Paliwo i energia. Jak się energię teguje? Nie wiadomo.
No to czy...
Pewnie masz z generatora tego tutaj, nie? Co mamy postawiony.
A, bo jest prąd jeszcze i mamy go zero, no.
No.
Pewnie trzeba.
A jak się ten prąd wytwarza?
Baterię może trzeba wrzucić?
No dobra, no dobra. Ale gdzieś były baterie, czy mi się wydaje, czy nie były. A są baterie.
Przygotuj się do odblokowania drogi. Hmm.
Poczekaj, muszę zobaczyć. No i dobra, ale jak się...
Ja mam pracę, zobacz.
Poka.
Okej, jak się wrzuca, jak się wrzuca energię...
O, ale kozacka.
Yy... Ogarniacie może? Jak się energię wrzuca, żeby było?
Nic tu nie ogarniam, powiem ci.
Była bateria.
Ta, ja nie mogę nawet nic zrobić tutaj na tym generatorze.
Też nie wiem.
W sensie nie ma na nim interakcji żadnej.
No właśnie też nie.
Może, on, może za mało go mamy, może trzeba więcej tych generatorów.
Nie, no bo ja baterię mam, co nie? Tylko co zrobić teraz z tym, z tym energią?
Hmm. Co tu mamy?
Ej, tu normalnie jest coś oświetlenie. Ej, to ulepszenie zapewnia oświetlenie
Generatory.
No ulepszysz statek, no.
pokładu. Ej, tu normalnie ulepszenia są w statku, ale akcja.
No.
Ale akcja.
Pewnie powiększasz, żeby więcej było miejsca na domek. Na pewno tak.
No dobrze.
Ale kopci, ty, my musimy jakiś silnik diesla zamontować do tego.
Zapewnia jedną dodatkową flarę, ponieważ czasami jeden sygnał nie wystarczy. Jakaś dodatkowa flara, ja cię kręcę. A coś ulepszaliście tak z ciekawości?
Nie, nie.
Yy, no nie, na razie nie. Nie, chyba nas nie stać na takie rarytasy.
No nie.
Wrzucam przedmioty do magazynu.
My musimy ten...
Dobrze, to i to.
Stół krawiecki teraz trzeba zrobić, ale to się robią dopiero te. Dobra, tu się robią żywica.
Mhm. A nie możemy mieć dwóch tartaków dobrozlej? Przetwarzanie.
Właśnie nie możemy, bo nie mamy tych energii.
No można, na pewno
Nie mamy energii.
Lina, energia.
można.
Nie.
Energia dwadzieścia.
Czemu by nie?
A, już rozumiem.
Ale nie wiem, jaką energię pozyskać.
Popatrz.
Jak pozyskać energię, no?
No, generatory trzeba zbudować, żeby było więcej energii. Yy, generatory masz na dziewiątce.
I one po prostu więcej dają, tak? Bez ten.
A, po prostu.
Potrzebujemy kłody i liny. I git.
A, kumam. Dobra, to dawaj liny robimy.
Proszę, liny robi.
Mnóstwo liny potrzebujemy.
Dobra. E, I kłody.
Ty, jakiś roadblock on coś gada.
Tak, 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 że musimy go rozwalić znowu. To ta brama wielka, co mówiłeś.
A, no.
Jeszcze jedna lina.
Jest, rzeczywiście.
Cyk. I potrzebujemy kłody. Kłody wyciągniemy stąd gdzieś. Ile ich trzeba? Taki generator. dwadzieścia.
Dobra, jak zombiaki nie atakują, to ja idę trochę pozbierać, nie?
dwadzieścia. Weź.
Dobra, zbuduję energię. O, faktycznie.
A, już postawiłeś?
I teraz można tartak robić. Tak, postawiłem.
Ja postawiłem drugi.
I teraz tartak można właśnie.
Proszę bardzo, masz bardzo dużo energii. Tylko te ściany tu trochę przeszkadzają, nie?
Dobra, no i teraz tartaczek. Mhm.
Troszeczkę.
Tartak.
<laughs> Drobny szczegół.
Nie.
Drobno.
Ściany są zajebiste właśnie.
Właśnie nie, one strasznie tu przeszkadzają.
Nie przeszkadzają ściany.
No.
Nie.
Umocnienia. Jak się zmienia?
Nie, ściany z...
O, są dwa rodzaje balisty, chłopaki. Kolce ze sztabek miedzi. Weź tu miedź załatw. Bladii, jak twój tartak? O, widzę, że no, pracuje.
Pomału.
Nie, nie, nieźle.
Pracuje, co ty myślałeś, że nie będzie pracować?
Mamy dodatkowej energii.
Pracuje, pracuje.
Bardzo dużo. Czy my możemy coś tutaj jeszcze...
No, teraz...
Światła. <gasps> Pochodnie można budować. Okej. Meble.
O, mi by się przydała pochodnia, bo ciemno tutaj, ledwo
Ej.
Ciemno.
widzę te drzewa.
Chłopaki, wyrko zbudowałem, ale nie da się na nim spać. Tak po prostu ozdobnie. Fajnie. Wow, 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 co to? Jakie lagi były przez moment.
Ej, lol, wyrzuciło mnie za statek. Co się stało?
Musimy oczyścić drogę.
Zostałeś ewiktowany.
Chłopaki, chodźcie, idziemy na zadanie. Otwórzmy tą bramę. Co?
Uff.
Chłopacy, gdzie jesteście?
Bo tutaj była intensywna walka. Co mówiłeś?
Idziemy na bramę otworzyć ją, chodźcie. Robimy zbiórkę po prawej stronie.
No to dawaj.
Można przejść. Tylko trzeba wejść tutaj na jakąś tajemniczą przygodę.
A, tutaj jest takie ten parkour.
A, jest, jakaś
Dobra, idę.
Popatrz.
nowa przygoda nas czeka.
Tak, chodźcie.
No do...
Idziesz, Bladii?
Dobra, już idę spokojnie.
Ja, tu pewnie będzie potężna walka.
Idę. Ta, bo tu musimy zbudować stół krawiecki używając nici z warsztatu, a druga użyć dźwigni, by otworzyć bramę.
O, ja zbieram itemy, cyk.
Dobra, to
E.
Ty, jak tam wejść?
trzeba tylko ten. A widzisz?
Potem się wspina?
No i parkour pewnie.
<gasps> Tędy.
Albo tędy chodźcie, zobaczcie. Tu już to pewnie trzeba przejść przez mroczną jaskinię pełną zombie.
Wow.
O, pradawna jaskinia dupy. Znam ją.
Ugh. I tu jest jakaś, jakieś koło do obrócenia.
Pradawna jaskinia dupy.
Patrzcie, pyk. Wow, to są takie schody jak w Harrym Potterze mniej więcej. Ale nie trzeba obracać, można, <laughs> można tak samo przeskoczyć, nie? Ale faska.
Uwaga, zombiak!
Zamulony Zbyszek.
A, ale
<laughs> To on.
Zamulony Zbyszek to mój wujek.
zamulony Zbyszek.
Co mi wujka bijesz?
<laughs> Zamulony Zbyszek.
<laughs> Poszedł pod miecza, no. Oj, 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 oj. No i tędy chyba. Opa. O, jest kolejny.
Uwaga, zombie!
Rozłożony Romeo. <laughs>
<laughs> No kur...
A gdzie oni, gdzie wy widzicie, jak oni się nazywają? Ja nie widzę tego.
Na górze.
Do góry nawet H P mają.
Jak ich lejesz po głowie.
Ej, dobra, naciskam.
O, otwarte, ale to było łatwe. <laughs> To z tymi dynamitami się tyle
A ja mam
To miała być tak trudna
męczyliśmy, a tutaj tego.
procę, zapomniałem procę testować.
misja? Ej, ale z drugiej strony jeszcze trzeba otworzyć, bo to z dwóch stron trzeba otworzyć.
Nie gadaj.
A.
Nie żartuj.
No.
No, musimy się też z drugiej strony wspiąć.
O, ale zamuła.
Tam, dobra, idźcie to ogarnąć. A ja pozbieram trochę drewna, bo jest bardzo mało, a muszę zbudować bazę.
Dobra. To jest zrozumiałe.
<laughs>
Ja już idę. Z drugiej strony się wchodzi z drugiej strony. Chyba. W sensie...
Uważaj, Black Zombiak! Strzelam do niego!
A, to nie ja.
Iś!
Ale powodzenia tam.
A nie, to Bloody, dobra.
Coś do mnie strzela, jak coś. Jakiś zombie strzelający. Ja tutaj...
Przegniły Piotrek.
Przegniły Piotrek, słyszałem o nim legendę.
Przegniły Piotrek, no i siemanko, cześć.
Jasiek Kopara Opadacz.
<laughs> Ej, bo ja przeparkurowałem do dźwigni i już otworzyłem jak coś, także nie musisz nikogo bić. <laughs> No, uratowałem.
Nie, nie, i tak, i tak ich tutaj pobiję.
<laughs> Jasiek Kopara opadacz.
Pobij, pobij, nasz pojazd ruszył dalej, pędzimy.
Ja liczyłem, że tu będzie jakiś lód.
Ku nieznanemu.
Dobra, skocz tu. Skakuj. Fuck.
Stanisław drugi straszny.
Omdlewający Oliwier.
<laughs> Że im się chciało wymyślać dla każdego zombiaka nazwę, szanuję.
No.
Gnijąca Gośka! O nie, tylko nie ona.
O, <laughs> gnijąca Gośka.
Gnijąca Gośka.
No.
Słyszałem o niej.
Tak, potężne, potężne niki, naprawdę. O, znalazłem coś jednak. <gasps> Chłopaki! Znalazłem prawdziwy kilof górniczy. Ale faza.
Jak to?
No w dropie był.
Co?
Obrażenia cztery, efektywność narzędzia jeden. Kilof górniczy, legendarny. Tak, tak jest podpisane, że jest jakiś...
O kurde. Ale schemat czy taki już do używania?
Do używania w skrzynce był. Jak zabiłem dużo zombiaków, to była skrzynka i w tej skrzynce były takie epickie itemy.
Kurde.
No.
Ale też dużo zombiaków zabijam, a nie dostałem skrzynki. Niesprawiedliwe.
No ja poszedłem na ten szczyt tej bramy i tam była taka mała jakby wioska, jakby osada zombiów i wiesz, ja ich tu strzaskałem na łeb i była skrzynka schowana. No. I mogę zamknąć bramę z powrotem? Nie mogę. Mogę skoczyć na auto? Też nie mogę. Beznadziejnie. Dobra, co może później tak. Złapałem się drabiny w locie, ale jestem dobry.
Za...
Kto tu jakieś schody buduje?
Ob...
Co jest grane?
Obślinienie.
Ja buduję, spokojnie, już drugie piętro stawiam.
O kurde. Obśliniony Oskar tutaj próbował mnie <laughs> zaatakować.
No.
O, przyśliniony Oskar.
Nie. Niedługo tutaj plaga będzie naprawdę majestatycznie, no.
No właśnie tak patrzę na te twoje budowle i no, tak czuję, że będzie naprawdę super.
A, plaga, co jak co, ale co jak co, ale ty to zna, wiesz dobrze, że ja to potrafię budować, no.
Mhm. E, dokładnie. E. To jak nie ty, tak, coś pięknego <laughs> na pewno.
<laughs>
Tak.
Ta, coś, nawet tu już framugę <laughs> jest wejściowa, więc już w ogóle super.
Bloody bloki. O nie.
Bloody, bloody bloki.
Ej. Chłopaki, mamy chyba przemrugane, bo z przodu po lewej to jakaś potężna wioska się buduje. Także kopci się z kominów i w ogóle. Możemy mieć kłopoty.
Przodu po lewej? A, widać tam jakiś, no.
O.
Jakaś fabryka albo co, nie wiadomo.
A.
A to co to jest? Czarna petunia.
Kurka.
Uuu.
Uuu. Petunia. Dobra, tu jest jakiś spalony las. Czy to jest jakaś miejscówka po węgiel?
Co tam się, co tam, o, ej, a to jakiś chyba całkowicie nowy biom, tak mi się wydaje.
No jestem na spalonym lesie, ale no nie znalazłem nic <laughs> ciekawego.
No. I co? I co tam na tym spalonym lesie ciekawego?
Takie pobojowisko, jakby tu wojna była, jakieś armaty, zniszczone wozy.
Dziwne.
No, ale nikt tu już nie przeżył, no. Nic tu nie ma do zabicia.
Ja znalazłem jakiś legendarny zestaw ostatniej szansy.
Uuu.
O, zestaw wyposażenia. To chyba mogę założyć. O, jako trinket to się nosi.
Eee.
dwadzieścia, znaczny wzrost obrażeń dwadzieścia procent, gdy graczowi pozostaje ostatnie serce, wzmacniając każde trafienie, gdy ma na to największe znaczenie.
Ej.
O.
I to taki jakiś przedmiot specjalny.
No.
Fajnie.
Czyli co, z jakiejś tam specjalnej temy znaleźliście? Interesujące.
Bardzo. Zepsuł mi się mój miecz. Zmarły Marian.
No, tak to jest jak machasz.
No i elo.
Tak to jest jak machasz nim na prawo i lewo.
Zmarły Marian. O, ja mam masakrycznego Mariana.
Masakryczny jest lepszy od zmarłego.
Dobra. Idę się z wami przyjść, zobaczyć, co tu się dzieje.
No gościu.
<laughs> A co to jest tam w tyle zostawiliśmy taką gwiazdkę na niebie czerwoną?
Właśnie nie wiem. To są pewnie jakieś oznaczone super miejscówy, a my je omijamy.
Gdzie?
<laughs> E, zaraz.
<laughs> Doskonale, tak powinno być.
Tak, dokładnie. O, zbieram węgiel. Ej, chłopaki. Ten legendarny kilof ścina całą
No.
No.
skałę na jedno uderzenie. Od razu dostaję dwadzieścia kamieni.
A skąd ty masz legendarny, a skąd ty masz legendarny kilof, tak z ciekawości?
No, znalazłem w jakiejś wioski.
Ukradł zombiakom.
Czaisz? Uderzam raz i cała ruda się ścina od razu.
A, czyli le, legendarny...
Czyli widzisz.
No ale pewnie on się zużyje i jest tu naprawianie
Tak.
Ta
przedmiotów?
Chyba nie.
legendarny kilof.
No na pewno się zużyje, bo już widzę.
Pierdziel Jurek, Boże, Boże!
<laughs> Pierdziel Jurek, hello.
<laughs>
<laughs>
Pierdziel Jurek, słyszałem o nim legendy.
Ajajaj. Ajajaj. Pierdziel Jurek. <laughs> Dobry ziomek, nie ma to tamto. Dobra, miecza se zrobię. Albo se nie zrobię. Nie ma miejsca, chłopaki.
A też już trochę pełny jestem, będę musiał za chwilę... Ty, a to co? Zagadka logiczna.
Zagadka logiczna? Mm.
Przecież my nie potrafimy rozwiązywać zagadek logicznych. No, więc czym ty...
O, rozwiązałem. Jestem
O co
Jakaś
bardzo
chodziło?
kopalnia.
inteligentny. Musiałem trzy zegary ustawić w tej samej pozycji, to było bardzo trudne.
O, no to okazuje się, że jesteś mega mądry.
<laughs> Ojej. Bo potrzebujesz sobie zrobić przerwę teraz?
No.
<laughs> Może.
<laughs> Chyba muszę odpocząć, bo nie powiem. Czacha paruje.
Uch.
<laughs>
Najgorsze są takie gry, co zamiast dawać radość, to cię męczą. <laughs> Ja.
<laughs> Ile można się tak męczyć? Co prawda, to prawda.
No ale tu chyba, tu chyba właśnie plaga, bo po ten kilof, bo tu pusta skrzynka jest.
Okej. Hmm.
Coś tak mi się wydaje. O kurde, jak wy daleko już jesteście.
Możliwe.
Chłopaki, czekajcie na mnie, cholera.
Ja poszedłem do jakichś podziemi tajemnych. Strasznie dużo tu jest miejscówek do sprawdzenia. Nie wiem, kurde. Świat jest niesamowicie rozległy. W ogóle się nie spodziewałem czegoś takiego.
Tak, dlatego musimy pędzić, dlatego musimy pędzić do przodu. <laughs>
Wow, latające klucze znajduję, takie magiczne. Ja.
Ja wracam do domu, muszę się odłożyć. Tyle fantów nazbierałem, że daj spokój. I ciekawe, czy jest tutaj mechanika jakiegoś naprawiania? Trzeba by to jakoś ogarnąć.
No właśnie, bo te przedmioty, kurde, szkoda ich.
Czekaj, to trzeba... To trzeba wyrzucić, bo to mi nie jest potrzebne. To mi też nie jest potrzebne. Ten mieczyk mogę sobie trzymać na czarną godzinę.
Hmm. Uj.
Hej!
Butwiejący Benek mnie atakuje. Ojej.
Uważaj!
A, to on.
<laughs>
Dobra, mam cię, Benku. Gdzie te klucze?
Hej.
Brakuje mi jednego klucza.
<laughs> Dobra. Ja postawię ten stół krawiecki, co?
Tak.
A, no dobra, postaw go, to na piętrze może już postaw, a co będziesz tam na dole kładł?
Na piętrze? Dobra.
No ta, no tutaj zobacz, jak ładnie zrobiłem pięterko,
No
O, bardzo
nie?
piętrze.
ładne piętro, jestem pod wrażeniem.
No, no postaw, postaw na piętrze.
No.
Warsztaty. Czekaj, gdzie to jest? Warsztaty? To nie będzie warsztata. A, tutaj jedynka.
Gdzie to jest?
Ale nie, czekaj. To jest... Jak zmienić to? Warsztaty i żeby zmienić to, to...
Nie mogę znaleźć klucza. O.
Yy... Q, E. A, w ten sposób, dobra. Stawiam warsztat krawiecki. Drewniana ławka, duża drewniana.
Duża drewniana ławka.
Zawsze o takiej marzyłem.
No, chłopaki, teraz możecie ją zbudować.
O! Mała torba, większy ekwipunek będzie można zrobić tutaj.
O! Kozak przyda się bardzo.
O, mała torba, to dodaje siedem dodatkowych miejsc do plecaka. Ej, mega.
Tyrolka, tego potrzebujemy, Bladuszu, musimy mieć tyrolkę.
To musi być tyrolka, pierdzieli, że jest tyrolka.
No, będzie można używać tamtego, co ten, zostawiliśmy w tyle w sumie. Tam była tyrolka do użycia i nie dało się przejść dalej.
Glin, no. Co tu trzeba zrobić?
Czyli tyrolka. Pokaż tą tyrolkę.
A?
Co to jest? Dodaje dwie dodatkowe jednostki wytrzymałości. O, fajne nawet, tak po prostu. Ale co to jest? Jednorazowego użytku, czy jak to działa? Pochodnia pioniera.
Nie, chyba to już masz.
Automatyczna lampa na klatkę piersiową, która włącza się po zmroku.
Wow.
Zapewnia stałe oświetlenie w ciemnościach. Ej, to jest mega dobre ogólnie.
Ja sobie zrobiłem właśnie to, no, to nie są przelewki.
Ej, Dobrozlej.
No, zrobiłeś sobie bateria całe poszły nasze te.
A, i to...
Ale tyrolka.
U mnie też była ta zagadka logiczna, legendarna. Co to jest?
Zrobiłem sobie tą baterię, ale, znaczy tą latarkę, ale nie widzę tego nigdzie. Nie wiem, ciekawe.
Jak się używa tego zestawu ostatniej szansy?
A to może, ej, a to może, to, ej, to są ulepszenia stałe chyba, zobacz.
A jak ją odpalić w takim razie?
O.
Ej, dobra, ja tyrolkę kupuję, musimy mieć. Poczekaj, zobaczę, czy ja mogę robić tyrolkę, bo to jest najważniejsza rzecz na świecie.
Chodźcie.
Meble, o, meble w ogóle są mega.
Strasznie dużo rzeczy tutaj jest.
Nic.
Generator światła, umocnienia, magazyn, warsztat.
O, jest! Znalazłem zestaw ostatniej szansy, taki jak do Dobrozleja.
Ej,
Tak.
O, no, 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 no.
dobra, jak się, jak się robi tyrolkę, ja się pytam.
Znaczny wzrost obrażeń. Nie wiem. Gdzieś znajduje się tyrolki w świecie na pewno.
No właśnie, ja też nie wiem. Szybki środek transportu, tyrolka pozwala przesuwać się po linie na duże odległości. Po zdobyciu odblokowuje możliwość korzystania z bramek linowych w świecie. A, czyli po prostu możemy korzystać z tyrolek. Ach.
No, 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 no.
Rozczarowanie.
Dokładnie, w świecie są. Znajdujemy je. Aż się zakrztusiłem piciem. <clears throat> Żyję. Wow.
No, jest trochę upgrade'ów. To są takie pasywki, ale ciekawe, ja zrobiłem sobie tą lampę, ale nie wiem, czy jakoś trzeba ją odpalić, czy co?
Nie musisz się wrzucić na wyposażenie tam, w ekwipunku?
E, no właśnie nie mam tego w ekwipunku, to jest najśmieszniejsze.
O, to rzeczywiście. Może tego nie zrobiłeś.
No trochę... Trochę... Ej, paliwa nie mamy! Lipa jest, tartaki nie pracują.
No i chłopaki, ja tu nie wiem, gdzie jest dom.
Dobra, idę, idę, coś tam mam, mam trochę drewna, to coś tam nateguję. Tylko muszę...
Ja idę, ja idę ścinać w takim razie.
Ta, musimy... Właśnie drewno chyba jest najbardziej potrzebne tutaj, zauważyłem.
Tam jest dom?
Ze wszystkich rzeczy to chyba drewno jest takie, że trzeba mieć koniecznie.
Znaczy później...
Dobra.
Później będziesz węgiel, nie? To węglem pewnie będziesz dudnił w tym w piecu.
A, no w sumie, a właśnie, bo my... Ej, a dobra.
Tylko kilofy trzeba lepsze.
Dobra, wrzuciłem trochę.
Ja mam tego ki- kilofeksa dobrego.
Coś tam miałem.
Albo miałem?
To byś ten węgla nazbierał.
Ej, to idź, idź, ej, węgiel, weź węgla nazbieraj, PLAGA.
Gdzie jest mój kilof?
No weź węgla nazbieraj.
Ej, chyba... Ej, chyba straciłem kilof.
Idę też, idę.
Dlaczego?
Nie mam go. A nie, mam, dobra, jestem ślepy, nieważne. Wystraszyłem się, że go zgubiłem. I ścinam węgiel, wiecie? Już mam węgla czterdzieści. Także jak wrzucę węgla, to pewnie będzie...
O, no to do pieca, do, do maszyny się wrzuci.
Dobra, pewnie będzie napierdzielać ostro, no nie? Lepiej niż drewienko zwykłe takie.
Ej, co, włączyć się latarka po zmroku, dobrodzieju?
Biedne. Wy jesteście daleko już.
Nie, na razie nic mi się nie włączyło, ale jeszcze jest jasno, to może nie.
O, dziękuję za suba z Prime'a.
Ulubiona streamerka powiedziała, że jak nie wyślę
Jak my daleko odjechaliśmy już w ogóle, chłopaki.
No. No, no co, no jedziemy, co mamy stać w miejscu, PLAGA? Jak debile?
Kurczę.
<laughs> No, tylko lamusy stoją w miejscu, my jedziemy.
Ajajaj.